Witaj. Chcę dzisiaj Ci opowiedzieć o tym, że małe dziecko jest w stanie poznać Pana Boga jako Stwórcę tego świata, przyglądając się temu, temu światu, przyglądając się temu, co go otacza. I właśnie tak jesteśmy stworzeni, żeby obserwu- obserwując świat, żeby poznać, że jego stwórcą jest Pan Bóg. I kiedyś pewien pięcioletni chłopiec zadał mi pytanie, skąd się bierze woda? I wiem, że jest to chłopiec, który jest dobrze wychowany, któremu się mówi dużo na temat kultury, przyrody, techniki, więc wiedziałam, że on zna tak naprawdę odpowiedź na to pytanie. Więc zamiast mu odpowiedzieć na pytanie, zadałam mu pytanie. Więc jak myślisz, skąd się bierze woda? I powiedział mi, z deszczu. Więc za tym pytaniem poszło kolejne, skąd się bierze deszcz? Później skąd się biorą chmury? Później skąd się bierze para? I w ten sposób powiedziałam mu, że zobacz, zatoczyliśmy koło. Woda bierze się z deszczu, deszcz bierze się z chmur, chmury się biorą z pary, a para z wody. I, i tak mu się spodobało <laughs> to zadawanie pytań i, i szukanie odpowiedzi samemu, że później ja zadałam jemu pytanie, kto to wszystko wymyślił? I wystarczyło mu trzy sekundy, żeby odpowiedzieć mi, Pan Bóg? <laughs> I oczywiście to wszystko wymyślił Pan Bóg. Wodę, deszcz, chmury, przyrodę. I, I tak bardzo spodobała mu się ta zabawa, że chciał e, poznać jeszcze więcej e, przyczyn, e, jeszcze więcej e, Pana Boga w otaczającym go świecie, więc zadawał mi później mnóstwo pytań, skąd się biorą drzewa, skąd się biorą zwierzęta, skąd się bierze człowiek. I na końcu każdego takiego koła, które zataczaliśmy, kiedy wracaliśmy do początku, e, on odkrywał, że za tym wszystkim stoi Pan Bóg, ponieważ Pan Bóg jest stwórcą nas wszystkich, Ciebie i mnie, otaczającej nas przyrody. I nawet małe dziecko jest w stanie to odkryć. Jeśli jest w stanie to odkryć małe dziecko, ty również możesz odkryć Pana Boga w, w Twoim życiu codziennym, w otaczającym Cię świecie, w Twojej rodzinie, w rzeczach, które rozumiesz i których nie rozumiesz, po to, żeby nauczyć się kochać, tak jak Pan Bóg. I, i nauczyć się ufać, że to od Niego wszystko zależy, bo to od Niego wszystko wzięło początek.